Do wyspy zbliża się łódź Amazonka z piracką banderą na maszcie. Kapitan John odezwał się pierwszy. Roger zostaje tutaj, rozkazał. Matt obserwuje plażę, Titi pilnuje zachodniego brzegu, ja przystani. Nikt się nie pokazuje. Całkiem możliwe, że nas nie zobaczyły. Czekajcie, aż oddalą się tym halsem, po czym wszyscy ruszają na swoje miejsca. Gdybyśmy ruszyli teraz, mogłyby nas zobaczyć. Amazonka, idąc szybko lewym halsem, niebawem dotarła do połowy jeziora. Teraz, powiedział John. Wszyscy oprócz Rogera zsunęli się z punktu obserwacyjnego do obozu. Susan ukryła się za zaroślami w pobliżu plaży, na której wylądowali. Titi pełzła przez krzaki, dopóki nie ujrzała stromej skały biegnącej wzdłuż zachodniego zbocza wyspy. John pobiegł między drzewami do przystani. Tam znalazł miejsce, z którego mógł obserwować otoczenie. Sam bezpiecznie ukryty. Złożył maszt jaskółki, żeby nie wystawał ponad kamieniami, a następnie ukrył się i czekał. Titi widziała więcej niż inni, a przecież i tak zobaczyła bardzo mało. Amazonka jeszcze raz zrobiła zwrot i pożeglowała wokół południowego krańca wyspy. Titi przyglądała się jej, dopóki widoku nie przysłoniły jej drzewa na krańcu wyspy. John zobaczył łódkę tylko przez moment, gdy nawigowała między skałami a przystanią. Potem już nic nie dostrzegł. Słyszał tylko dość bliskie odgłosy, ale nie ośmielił się wyjrzeć z obawy przed ujawnieniem. Po chwili przeniosły się dalej w okolice plaży. Pośpieszył z powrotem, żeby pomóc Susan, ale Susan widziała łódkę tylko przez chwilę między drzewami, gdy przepływała w pobliżu. Amazonka w ogóle się nie zatrzymała. Żeglowała szybko z wiatrem od rufy, przepływała między wyspą a stałym lądem, a teraz znalazła się już na północ od wyspy i kierowała się prosto na zatokę Barki i Darien. Susan i John pośpieszyli razem do punktu obserwacyjnego, gdzie Roger, leżąc we wrzosach i machając nogami, w radosnym podnieceniu obserwował oddalającą się Amazonkę. Opuściły flagę, gdy tylko oddaliły się od wyspy, powiedział. W takim razie musiały ją podnieść właśnie na nasz widok, stwierdził John. Dołączyła do nich Titi. Gdyby były piratkami, powiedziała, dlaczego pirat z barki miałby do nich strzelać? Może nie do nich strzelał, powiedziała Susan. Spójrzmy, czy jeszcze raz popłyną do zatoki Barki. Nie mają armaty, zauważył Roger, a on ma i to piękną. Wiem, że strzelał pirat na barce. Amazonka nie wpłynęła do zatoki. Mała łódź z wezbranym białym żaglem trzymała stały kurs, zostawiając za sobą długi kilwater, prosty, jakby odrysowany od linijki. Potrafią sterować, stwierdził kapitan John.
Jednym ze słabych punktów jaskółki była jej skłonność do odpadania od wiatru na kursie. To wcale niełatwe żeglować tak, żeby zostawiać za sobą taki prosty ślad. A ponieważ Johnowi nie wypadało przyznać, że mogą istnieć łodzie łatwiejsze do sterowania niż jaskółka, musiał za tę prostą linię wyrazić uznanie dla umiejętności załogi Amazonki. Patrzyli, jak mały biały żagiel staje się coraz mniejszy, aż wreszcie zniknął za szczytem Darien. Muszą płynąć do Rio, powiedziała Susan. Powinniśmy popłynąć za nimi i sprawdzić, skąd przypłynęły, stwierdził kapitan John. Nie mogą tu powrócić niezauważenie. Teraz ani my ich nie widzimy, ani one nas, a później, nawet jeśli nas zobaczą, nie będą wiedzieć, że jesteśmy z wyspy. Chyba że już nas widziały, powiedziała Susan. W każdym razie nie zobaczyły jaskółki. Odparł John. Złożyłem maszt. Zróbmy dziś dzień pemikanu. Wtedy nie będziemy musieli czekać na obiad. Nie marnujmy ani minuty. Weźmy bochenek chleba, puszkę pemikanu i jakieś jabłka. 4 butelki piwa imbirowego. Piwo imbirowe. Właściwie to taki tradycyjny brytyjski napój o smaku lemoniady, więc nie obawiajcie się, te dzieci nie piły piwa. Chciałem powiedzieć grogu. Grog to rum zmieszany z gorącą, słodką wodą. Pity przez marynarzy, oczywiście nieprawdziwy rum. Kupimy w Rio. Na razie nie martwimy się o nic innego, a herbata będzie po powrocie. Roger, chodź, przeprowadzimy jaskółkę na plażę. Będziecie gotowe z bagażem. Aj, aj, sir, odpowiedziała Matt Susan. John i Roger pognali do przystani. Zrzucili cumy jaskółki i wdrapali się na nią. John postawił maszt, wypchnął łódź przez przesmyk, a następnie zaczęli wiosłować, gdy tylko było dość miejsca na użycie pagajów. Nie za bardzo można bączkować ponad rufą pod południowo-zachodni wiatr. John skierował się w stronę plaży, na której wylądowali. Susan i Titi czekały tam z puszką pemikanu, otwieraczem do puszek, nożem, bochenkiem chleba, kawałkiem masła owiniętego w papier i 4 dużymi jabłkami. Chwilę później brązowy żagiel został podniesiony i zaknagowany, a jaskółka z całą załogą na pokładzie wymknęła się zza wyspy. We czworo usiedli na rufie, by łatwiej było żeglować z wiatrem. John sterował, a pozostała trójka rozmieściła się na dnie łodzi. Mała jaskółka pieniła wodę przed sobą. John starał się jak mógł, by utrzymać jej dziób stale na najbardziej wysuniętym punkcie Darien, ale rzucając okiem za siebie widział, że nie steruje tak równo jak dziewczyna przy sterze Amazonki. Robił co w jego mocy, a bulgot wody pod przednią stewą jaskółki wskazywał, że ona również daje z siebie wszystko. Czubki drzew na brzegach jeziora zdawały się pędzić na tle fioletowych stoków wzgórz. Przed nimi tworzyła się zatoka barki. Cumowała w niej łódź mieszkalna, a na jej fordeku widniała postać grubego człowieka.
Chyba jest wściekły, stwierdziła Titi. Zdawało się, że wymachuje na nich pięścią, ale nie mogli mieć pewności. A po chwili stracili go z oczu za kolejnym cyplem. Do zobaczenia.